Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w Strefie Miłości, Wenusowy Piątek. Dzisiaj znowu ciekawostki. Wybieramy, mamy tutaj dwa wybory, znaki, a tutaj mamy znowu magię, z tego co widzę, więc jeden, dwa oczywiście. I jedyneczki. Jedyneczki mają skorpiona, tak? No i teraz co może to znaczyć? No może tak, albo jakaś, y, jakiś temat ze skorpionem się szykuje, można kogoś poznać, albo macie już do czynienia. Ewentualnie ktoś może mieć gdzieś tam Wenus w skorpionie, bo to też nie, niekoniecznie musi być ten znak, czy, czy, czy ascendent, albo księżyc, ale może też coś się dziać y, w czasie panowania skorpiona, tak? Czyli pod koniec października, listopad. Dalej, co jeszcze? Tutaj e, może być też temat jakiegoś nowiu lub pełni księżyca w Skorpionie, też może być ważne tutaj, jeżeli chodzi o, o, o miłość, o to, co się dzieje w związku, czy kto przybywa. Hmm? I to może być nawet to i też przyszło do mnie takie, że ktoś może mieć gdzieś wytytułowanego skorpiona na przykład, yy, czy, czy jakieś takie, czy może mieć jakieś takie zainteresowania, yy, czy ewentualnie gdzieś w, w krajach, gdzie żyją skorpiony, czyli mamy pustynię, czyli mamy ciepłe y, tematy. Dobra. Y, I co jeszcze tutaj y, mówi nam y, ta wyrocznia? Mówi o też głębokim połączeniu, o zmysłowości, czyli już teraz nie, nie, nie mówimy o skorpionie, tylko mówimy też o obecnym jakimś partnerze, czy partnerstwie, czy o tym, co myślimy, co może poprawić w związku, że, że tu może właśnie ta zmysłowość, jakieś takie, takie tematy zaangażowania. Yy, możemy też doznać intensywności uczuć. Tu dobrze jest yy, też yy, na przykład polepszyć gdzieś, popracować nad strefą seksualną, yy, gdzieś yy, pobudzić jakieś takie pożądanie, może zadbać o atrakcyjność tutaj w różnej kwestii, jeżeli chodzi o związek czy o siebie. I uwaga na zazdrość, uwaga na rozdrażnienie i nieufność, bo to też mogą być różne blokady, czy świadome, czy nieświadome, które gdzieś przeszkadzają zarówno poznać partnera, jak i zaangażować się w związek, czy potem utrzymać go, tak? Więc takie tematy. Dobrze. I dwójeczki mają magię, czyli mają działania magiczne, które mają im pomóc. No i tu jest y, pięknie, bo chroń swój związek, tak? Swoje partnerstwo, swój związek. I to jest taki czar, która właśnie jakby ochroni przed negatywnymi wpływami, negatywnymi energiami, osobami trzecimi. Co należałoby zrobić? Właściwie potrzeba tylko soli, białej świecy i wydrukowanego zdjęcia, gdzie jesteście na przykład razem.
E, napisać też na tym wydruku imiona i daty urodzenia, ale nie na twarzach, tak? Po czym położyć zdjęcie, zrobić solą okrąg wokół tego zdjęcia, tak? I zapalić świecę z intencją ochrony przed wszystkim, co złe, szkodzące, blokujące i mające negatywny wpływ. Wizualizować ten ochronny pierścień. Świeca potem niech wypali się do końca, a zdjęcie wraz z tą solą, tam resztkami jakimiś tam zostanie, złożyć yy, i schować na przykład w kopercie albo w jakimś woreczku, czy w kawałku tkaniny i schować gdzieś po prostu. Yy, I niech to sobie tam będzie yy, i niech taka, taki czar, taka intencja ochronna yy, energetycznie działa yy, tutaj na Was, tak? Z, jakby dla dobra wszystkich, bez szkody dla nikogo oczywiście. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Pa, pa.